Witam Państwa bardzo serdecznie. O, jak się to może naprawdę źle skończyć. Wędrowanie przez takie podmokłe łąki, gdzie, na, przez które przepływa jeszcze jakiś strumień, śnieg się topi. No drodzy Państwo, właśnie sobie wracam do domu przez taką łąkę z lasu. No mam w ręce oczywiście kijki trekkingowe. No miałem tutaj właśnie w tym miejscu postawić kolejny krok. No i stwierdziłem, że wcześniej oczywiście zbadam teren tym kijkiem. Zobaczcie, dokąd w ogóle wchodzi. Zobaczcie, dokąd wchodzi kijek. No, większa część tego kijka się schowała w ogóle zarówno pod śniegiem, jak i pod wodą, bo to jest trawa. Tutaj yy, na powierzchni jest trawka bardzo zwodnicza, a pod trawką, no nie wiadomo, i czasami pół metra, i czasami więcej jeszcze. Yy, oczywiście zanim noga dotknie gruntu. Więc drodzy Państwo, ja przykładam sobie w tej chwili do yy, ja sobie przykładam w tej chwili yy, tą miarkę tutaj, jak zmierzyłem tym kijkiem trekkingowym, to jest do połowy uda, wyobraźcie sobie, yy, tutaj można było zanurzyć się, yy, przy tej okazji oczywiście nawet i krzywdę zrobić, bo tam nie wiadomo, czy nogi by się nie złamało, może skręciło, także takie niebezpieczeństwa, taki zwodniczy po prostu teren. O, tutaj już jest troszkę płyciej, ale zobaczcie, i tak kijek się chowa naprawdę bardzo. To takie podmokła trawa, takie bagnisko niemalże. Zobaczymy, czy tędy można przejść. No, ewentualnie chyba będę się musiał stąd wycofać. Nie ma co ryzykować. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.